Cześć, Jacek Świat, Orma TV. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku powiemy na temat masek treningowych. Odcinek ten jest odcinkiem jakby wprowadzającym w maski treningowe, w znaczeniu takim, że chciałbym Wam powiedzieć o głównych zasadach działania, czym one są. Nie jest to odcinek, gdzie będę Wam, można powiedzieć, podawał konkretne rozwiązania treningowe, gdyż one są ściśle zależne od procesu treningowego, od celowości treningu, czy także od zawodnika. Chciałbym jednak na wstępie powiedzieć, że używam masek treningowych od kilkunastu lat. Uważam, że są one skutecznym elementem uzupełniającym właściwy proces treningowy. Słuchajcie, na pewno znajdziecie w internecie różnego typu opisy, testy masek. Chciałbym, żebyście byli sceptyczni, jeśli chodzi o te testy, zarówno jeśli one potwierdzają działanie, czy w pewnym sensie krytykują, czyli informują, że te maski nie działają. Dlaczego tak? Dlatego, że pamiętajmy, że my w sporcie, jeśli testujemy, to my w pewnym sensie testujemy tylko prawdopodobieństwo skuteczności danego urządzenia. Z tego właśnie względu, że aby pokazać, czy one naprawdę działa, musielibyśmy mieć dwóch identycznych zawodników, którzy mają identyczny poziom wytrenowania, są w tym samym cyklu, identycznie trenują, identycznie reagują na trening. I wtedy, jeśli jeden by używał maski, drugi by jej nie używał, moglibyśmy zobaczyć, jaki jest faktyczny efekt tej samej maski. Natomiast jeśli testy przeprowadzane są, czy to na jeden zawodnik sam na sobie przeprowadza, to zawsze on pokazuje progresję, która w pewnym stopniu jest efektem treningu. Więc trudno powiedzieć, w jakim procencie zadziałała maska, a w jakim jest to właściwy czy niewłaściwy trening. I tak samo w badaniach, gdzie bada się wielu zawodników, też w pewnym sensie tylko na zasadzie statystycznej sprawdzamy prawdopodobieństwo działania. Ale ja ze swojego doświadczenia wiem, że te maski pomagają, wspomagają i są elementem uzupełniającym właściwy proces treningowy. Słuchajcie, zatem przechodząc już do tematu masek, oczywiście tematu ogólnego, zacznijmy od tego, czym one są. Jest to przede wszystkim sprzęt treningowy, sprzęt uzupełniający trening, który wpływa na bodziec treningowy, na bodziec wydolnościowy, bodziec kondycyjny. Z perspektywy technicznej maska jest niczym innym jak elementem, który utrudnia wentylowanie płuc, czyli jakby pobieranie powietrza i wydychanie, czyli mówimy o wentylacji. Inaczej mówiąc, maska jest taką jakby nakładką, która ma Wam albo ten oddech utrudnić wdech, albo utrudnić wydech, albo i wdech, i wydech. I oczywiście maska ma możliwość regulacji, w jakim stopniu następuje to utrudnienie. Mamy różne rodzaje masek. Jedni producenci wybierają maski, gdzie, czy nawet można powiedzieć, gdzie są różnego typu wkręcane elementy, którymi regulujemy ten przepływ powietrza. Inne maski mają od razu jakąś regulację płynniejszą. To oczywiście jest tylko inny rodzaj, inny model, ale zasada działania jest ta sama, czyli wpływ na ograniczenie przepływu powietrza.
Słuchajcie, jak działają maski treningowe? Działanie masek treningowych oparte jest o trzy, można powiedzieć, takie główne mechanizmy. Pierwszy to jest mechanizm wpływu na mięśnie oddechowe, czyli na tą wentylację. Czyli mięśnie oddechowe muszą mocniej pracować, aby przewentylować płuca. Czyli inaczej mówiąc, te maski wspomagają trening w znaczeniu powodują większe obciążenie, wymuszają większą pracę mięśni oddechowych. Drugi element, drugi filar działania masek wiąże się również z mięśniami oddechowymi. Chodzi o tor przeponowy, czyli przez utrudnienie oddychania ten oddech Wam się wydłuża. Inaczej mówiąc, powietrze wchodzi Wam bardziej do płuc w miejsce, gdzie następuje wymiana gazowa. To jest w szczególności ważne w sytuacji, kiedy ktoś płytko oddycha, czyli część powietrza zostaje w tej strefie anatomicznie martwej. Czyli jakby ten tor przeponowy jest elementem jakby wpływu na mięśnie oddechowe i na wentylację, jest to wydłużenie oddechu. Jest to jakby uzupełnienie tej pierwszego filaru. I trzeci filar, tak zwana hipoksja, niedotlenienie. Jest to oczywiście bardziej już złożony proces, jest to proces, że poprzez właśnie utrudnienie mechaniczne oddechu w naszym organizmie dzieje się szereg zmian opartych o proces niedotlenienia. Tutaj możemy to rozpatrywać w jakieś zmiany bieżące, czyli w danym momencie treningu, jak na przykład wzrost zakwaszenia, jak element na przykład wpływu na tętno, czyli na te progi treningowe. Natomiast w perspektywie szerszej możemy nawet mówić o hipoksji, czyli o elemencie, który nawet stymuluje coś takiego jak trening wysokogórski. Oczywiście to jest już najbardziej trudny i najbardziej złożony proces, ponieważ on wymaga dłuższego czasu wprowadzenia organizmu w stan niedotlenienia. Za chwilę troszeczkę wyjaśnię, co się wtedy dzieje. Słuchajcie, te wszystkie, czy te główne trzy mechanizmy, w zasadzie wzajemnie się zazębiające, wywołują modyfikację obciążeń treningowych. I to trzeba zaznaczyć, że ten wpływ jest właśnie przez modyfikację obciążeń, gdzie pierwszym podstawowym elementem jest zwiększenie obciążenia treningowego. Zawsze maska zwiększa obciążenie. Czyli jeśli mamy zawodnika, jesteśmy w okresie, gdzie jesteśmy już na szczycie obciążeń, że już zwiększenie spowodowałoby jakiś element przetrenowania, ta maska może zaszkodzić. Bo ona zawsze zwiększa obciążenie w stopniu większym lub mniejszym, co jest jakby zależne od tego, jak ją użyjemy. Co jeszcze? Maska na pewno zwiększa zwiększenie zakwaszenia, czyli poprawia tolerancję mleczanową. Czyli właściwie użyta maska ma taką element, że powoduje poprzez utrudniony wdech, utrudniony wydech, czyli oddanie dwutlenku węgla, zwiększa zakwaszenie, powodując, że organizm uczy się pracy na zakwaszeniu. To jest takie drugie bardzo ważne działanie. I trzecie, zmiany parametrów krwi, jak trening wysokogórski. I to jest ten element hipoksji. Oczywiście zmiana parametrów krwi jest elementem, na który potrzeba więcej czasu. Działa to przez czynnik nerkowy RES, czynnik niedotlenienia, w wyniku którego jest stymulacja erytropoetyny i produkcja erytrocytów, czyli ten poprawa profilu krwi. Ale jest to najtrudniejszy element, który do którego można wykorzystać maskę. Najtrudniejszy, ponieważ wymaga jakby najdłuższego jej stosowania nie tylko w treningu, ale podczas normalnego jakby pozatreningowych czynności, po to, aby organizm wprowadzić w ten element lekkiego niedotlenienia, a przez to tę stymulację na parametry krwi. Inaczej mówiąc, maska modyfikuje obciążenia treningowe i do tego ją wykorzystujemy. Słuchajcie, żeby powiedzieć trochę o praktyce. Maska przede wszystkim wykorzystywana jest w treningu interwałowym. Tutaj macie zawodnika sportu walki, który wykorzystuje ją w trakcie interwału. Oczywiście wykorzystanie w trakcie interwału jest uzależnione od tego, że taki żeśmy strategię treningową przyjęli, ponieważ chcieliśmy uzyskać jakiś element. Na przykład chcieliśmy spowodować, że zawodnik jest bardziej obciążony treningiem, wchodzi w stan niedotlenienia i na przykład zaraz po zdjęciu tej maski, aby był w stanie kontrolować, co się dzieje. Taki był na przykład przyjęty w tym przypadku cel. Ale ogólnie mówiąc, w treningu interwałowym maska zwiększa intensywność interwałów, maska poprawia tolerancję mleczanową poprzez właśnie to zwiększenie intensywności, czyli to jakby ekspozycję organizmu na większe zakwaszenie, poprawia próg beztlenowy, czyli ten próg, który jest między tą strefą wysiłku mieszanego a beztlenowego. Co jeszcze? Maska, właśnie to co powiedziałem o tym zawodniku, można powiedzieć, możemy wykorzystać do takich celów pośrednich, na przykład zdolność kontroli ćwiczeń na dużym obciążeniu. Czyli jest już to cel mniej fizjologiczny, bardziej mentalny, ale również maska do tego służy. Można powiedzieć, że w treningu interwałowym jakby ta maska jest, jej efektywność jest jakby największa. Do tego treningu jest ją najlepiej użyć, ponieważ ona coś, można powiedzieć, powoduje. Powoduje, że na przykład jesteśmy w stanie zawodnika przeciążyć, jesteśmy w stanie wymusić na nim pracę na większym przeciążeniu, czyli tą maskę w tym treningu interwałowym się używa. Oczywiście to użycie może być albo do całego interwału, do części interwału, między interwałami. To już zależy od strategii treningowej. W treningu tlenowym maska na pewno zwiększa intensywność też treningu, powoduje przesunięcie progu tlenowego, poprawia lepszą efektywność tlenową, czyli sprawność układu krążeniowego, czyli organizmu zaopatrującego mięśnie w tlen. Co jeszcze bardzo ważne, zdolności buforowe krwi też w przypadku treningu tlenowego maska poprawia, aczkolwiek tutaj jakby, bo nie możemy mówić w treningu tlenowym o zakwaszeniu, więc tu chodzi o tą zdolność organizmu do buforowania ewentualnego mleczanu, który się pojawi, w szczególności kiedy ten trening tlenowy zbliża się do progu. W treningu tlenowym efektywność maski jest troszeczkę mniejsza niż w interwałach, ale też ona w jakimś tam momencie może Wam pomóc. To tu w treningu tlenowym bardziej rozpatruje się kwestię, jak organizm się wentyluje, czy zawodnik prawidłowo oddycha, bo bardzo często tutaj jakieś zaburzenia oddechowe, czyli trudności z wydolnością mogą wynikać z tego, że zawodnik źle oddycha. I to jest taki, można powiedzieć, troszeczkę w kierunku tego toru oddechowego. W każdym razie ta maska też w treningu tlenowym jest wykorzystywana, też daje efekty.
Słuchajcie, do jakiego treningu inne regeneracja, właściwy oddech? To jest taka sytuacja, kiedy na przykład stosujecie maskę w momencie, w którym zawodnik wchodzi w tę regenerację bezpośrednią, czyli na przykład w przerwach między seriami. I w tym momencie, słuchajcie, ta maska powoduje, że zawodnik uczy się do tego, aby jak najszybciej wracać do pewnej równowagi fizjologicznej. Czyli przyspieszamy ten proces regeneracji między seriami, powodując lepszą wentylację, bo bardzo często zdarza się, że zawodnik, kończąc daną serię, w momencie, kiedy ma tą przerwę, ten dług tlenowy spłyca się oddech, on jest przyspieszony, ale przez to, że on jest niewłaściwy, jeśli chodzi o głębokość, to jakby on traci na tym czasie przerwy, czyli nie wraca do lepszego jakby tej dyspozycji na kolejną serię. I tutaj w tej regeneracji możecie sobie ją użyć, ona Wam nauczy tego, aby efektywniejsza była przerwa między seriami. No i oczywiście właściwy oddech to jest taki mechanizm, kiedy zawodnik bardzo płytko oddycha, powiedziałem to na początku, i ta maska stymuluje do właściwego oddechu. I właśnie bardzo często się pojawia w sytuacji, kiedy tą maskę zatrzymujecie, czy zawodnik ją trzyma w trakcie przerwy, że usłyszycie, jak nagle on zaczyna głęboko oddychać, że te mięśnie oddechowe zaczynają w tym momencie tłoczyć bardziej powietrze, czyli właśnie ten właściwy tor przeponowy. Słuchajcie, zatem można powiedzieć, że maska jest elementem uzupełniającym trening, przede wszystkim modyfikującym obciążenia treningowe poprzez ten wpływ na ten bodziec wydolnościowy, na tą jakby sprawność układu krążeniowo-oddechowego. Słuchajcie, bardzo, bardzo, bardzo ważne jest, aby wiedzieć, że maska musi być zawsze celowo używana, czyli zgodna z założeniami treningowymi. To jest o tyle ważne, że ja bardzo często obserwuję, że ktoś maskę używa, bo inni ją używają, bo na przykład ktoś gdzieś przeczytał, że jest to warto używać, że to nie jest do końca prawidłowe, ponieważ ona dość mocno modyfikuje stan organizmu. Możecie bardzo mocno przeciążyć organizm, przeciążyć mięśnie oddechowe, co spowoduje, że na przykład regeneracja będzie zaburzona i wprowadzicie się w stan jakiegoś tam przetrenowania czy przeciążenia. Zatem maska powinna być świadomie, jej działanie zaplanowane i wtedy ona Wam ten trening wzbogaci, pomoże, czy wywoła dodatkowy jakiś tam procent progresji. Słuchajcie, maska jest zazwyczaj dla zawodników średnio zaawansowanych i zaawansowanych. To jest podstawowy błąd, kiedy zawodnik początkujący czy osoba początkująca dodatkowo przeciąża sobie układ krążeniowo-oddechowy. Jest to dlatego błędem, dlatego że jakby ten organizm niewytrenowany jest bardziej wrażliwy na obciążenia. Według teorii treningu można powiedzieć ten sam procent obciążenia treningowego, czyli powiedzmy trenujemy na 70%, zawodnik niewytrenowany i wytrenowany, to te 70% dlatego i dlatego będzie bardziej odczuwalne jako obciążające dla niewytrenowanego. Czyli on nie ma tej tolerancji na obciążenie, na błędy. Z tego właśnie względu nie powinno się tej maski używać. Ona u osób początkujących. Ona jest raczej takim elementem, który jakby szlifuje formę, która jakby doprowadza do tego szczytu treningowego. Więc nie jest to, w zasadzie nie powinno się to używać dla osób początkujących, za wyjątkiem sytuacji, kiedy ta osoba źle oddycha i my jakby wykorzystujemy tą maskę do uczenia oddechu, ale wtedy ją się wykorzystuje, można powiedzieć, czasami tylko przez jakąś tam chwilkę, czy to po treningu, czy w trakcie niektórych ćwiczeń. Więc można powiedzieć, przyjmijmy, że jest to bardziej dla zawodników o jakimś tam poziomie już wytrenowania. Oczywiście mówiąc o początkujących, mam na myśli osoby, która jakby dopiero co rozpoczęła trening, bo jeśli osoba początkująca, ale która już trenuje powiedzmy tam pół roku, jakiś dłuższy okres czasu, ale jest na poziomie początkującym, to już można byłoby tą maskę świadomie wprowadzać. Słuchajcie, w większości przypadków w treningu wymagane jest zdjęcie maski przed zakończeniem ćwiczenia w celu uzyskania transformacji. Słuchajcie, to jest też chyba jeden z najczęstszych błędów, że zawodnicy bardzo często w tej masce siedzą do momentu skończenia serii i bardzo często też tak, że jakby do końca treningu. Pamiętajmy o tym, że potrzebujemy coś, taki efekt, że na sam koniec treningu, czy w trakcie treningu, jeśli wy zdejmiecie tą maskę, to organizm w tym momencie wykorzysta tą większą siłę, którą w trakcie trenowania z maską siłę mięśni oddechowych wprowadzał. I w tym momencie on jakby nauczy się w tych warunkach naturalnych tego lepszego oddychania. Tak samo jeśli chodzi o zakwaszenie, o tolerancję, o szereg innych rzeczy. Dlatego należy, aby ta maska efektywnie działała, przynajmniej na jakieś parę chwil treningu w warunkach naturalnych, zbliżonych do naturalnej techniki wykorzystać. Ja rzadko to widzę, bardzo często zawodnicy do samego końca trzymają, czyli potem jakby nie czują tej różnicy po zdjęciu maski, ale różnicy wyczuwalnej w trakcie wykonywania tego danego ćwiczenia. To nie jest do końca prawidłowe, dlatego warto sobie tak trening zaplanować, tak rozplanować serię, aby te ostatnie, tam jedna, dwie, były w warunkach naturalnych, czyli ze zdjęciem maski, z wykorzystaniem tego efektu, można powiedzieć, tej superkompensacji, tej chwilowej superkompensacji. Oczywiście ta zasada dotyczy też innych sprzętów, jak na przykład treningu na gumach, gdzie też kiedy jakby guma obciąża na mięsień, to akcentuje komponent siłowy, jeśli przyspiesza Wam ruch, to szybkościowy i też zawsze należy na koniec wykonać ćwiczenie bez obciążeń, bez gum, aby jakby tą barierę szybkości przejść, aby uzyskać ten efekt transformacji. Dlatego identycznie jest z maską. Słuchajcie, dla kogo maska? Na pewno już wiecie, że nie dla osoby początkującej, musi być świadome działanie, które przede wszystkim idzie w kierunku poprawy komponentu wydolnościowego. Dlatego można powiedzieć, że to jest ta podstawowa rzecz, dla kogo jest ta maska. Natomiast z perspektywy dyscyplin sportu maskę można wykorzystać niemalże w każdej dyscyplinie, w której ważny jest szeroko rozumiana wydolność. Może być to w sportach walki, w sportach interwałowych. Jest bardzo ona, bardzo duże daje efekty, ponieważ ona stymuluje organizm do tego, do adaptowania się do wysokich intensywności. To bardzo często jest wykorzystane właśnie w sportach walki.
Im wysiłek jest dłuższy, bardziej tlenowy, tym oczywiście ta maska go może wspomóc, ale już ta efektywność jest trochę mniejsza niż tam, gdzie jest ważna ta intensywna, maksymalna praca. Słuchajcie, czy warto? Osobiście uważam, że maskę warto wykorzystać w treningu, ale nie jest to, można powiedzieć, złoty środek. Czyli inaczej mówiąc, maska nie jest cudownym narzędziem, która ze słabego treningu zrobi Wam super trening. Ona jakby, jej działanie jest liniowo zależne od jakości Waszego treningu. Zatem uważam, że ona jest warta wykorzystania w procesie treningowym, ale musi być to zrobione świadomie, z dopasowaniem do zawodnika. Słuchajcie, w tym kontekście chciałbym jeszcze powiedzieć o tym, że jeśli macie zawodnika, który właściwie oddycha, ma dobry poziom wydolności, można powiedzieć, jeśli porównacie jego parametry krążeniowe, na przykład to jest taki, że on ma na przykład nawet lepiej rozwinięty układ krążeniowy, inaczej mówiąc, on potrafi bardzo, ma dużą sprawność na progach, on raczej, nie wiem, padają u niego mięśnie niż na przykład stricte oddech. Tak? Może się okazać, że u tego zawodnika ta poprawa parametrów wydolnościowych, tego układu, sprawności układu krążeniowego jakby nie da zauważalnych efektów. Czyli to też, zobaczcie, czyli też ta maska to nie jest tak, że ona każdemu pomoże. Jak ktoś jest super wytrenowany na dobrym poziomie, to można powiedzieć, że ta maska może mu dać mniejsze efekty niż jak ktoś jest na poziomie dobrym, ale z jeszcze jakąś możliwością większego rozwoju. Słuchajcie, na koniec chciałbym Wam powiedzieć o świadome użycie maski może wymagać badań wysiłkowych. Oczywiście badania wysiłkowe, pokazując tutaj parametry oddechowe, tak jak wentylację, tak jak doprowadzenie tlenu do mięśni, mogą Wam stricte dać odpowiedź, czy Ty, czy ja, czy Wasz zawodnik potrzebuje maski. Jeśli ktoś źle oddycha, czyli na przykład ma dużą wentylację, a mało wykorzystanie tlenu, to znaczy, że oddycha płytko, to znaczy, że ma zły tor oddechowy, w jego przypadku ta maska może być tym, no, można powiedzieć, nawet nadrzędnym narzędziem poprawy, czyli tego właściwego oddechu. Zatem oczywiście można tą maskę w jakiś sposób zdiagnozować, w jakim stopniu ona jest potrzebna do treningu. Słuchajcie, kończąc, oczywiście uważam, że maski są potrzebne w treningu, świadomie używane, które się wprowadza na jakiś dość krótki okres z określonym założeniem. Dla mnie bardzo ważne jest to, żebyście jakby używali jej świadomie, żebyście nie przeciążali za bardzo organizmu. Jeśli jesteście zainteresowani jakby takim już bardzo profesjonalnym użyciem, czyli diagnozowaniem pod kątem użycia maski, rozwiązaniami treningowymi szczegółowymi, czyli jak ten bodziec z tą maską, jak nim sterować, zapraszam Was na szkolenia płatne, gdzie bardzo dokładnie omawiam diagnozę, wykorzystanie i przede wszystkim tworzenie rozwiązań treningowych pod kątem dyscyplin sportu, pod kątem zawodników, czyli inaczej mówiąc wykorzystaniem świadomym masek. Słuchajcie, dziękuję za uwagę. Zapraszam do innych filmów na kanale Orma TV, na stronie Orma TV. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam.